Ej, gdzie ty jesteś? Panie. Panie, wstawaj pan. Ty.
Jeszcze chwilka.
Nie ma, wstawaj. Wstawaj.
A! Jezus Maria, co ty robisz?
Jak mam panu mówić w ogóle?
Pan ja może być.
No pytałem się wczoraj, no co to za nazwa? Jak pan ma na imię naprawdę?
Nie wiem.
No jak... Dobra, Zbyszek będę ci mówił, dobra?
Dobra.
Jedziemy tą taksówką, działa ta taksówka?
Powinna, ale jest w trochę tragicznym stanie. Jak ją wyjedziemy na drogę, to pewnie zaraz Buda za nami będzie.
Ale... Mówisz pan? Gdzie ona jest? A tu...
Tam za śmieciarką.
Zbyszek, skąd ty wziąłeś tą śmieciarkę?
Ma się swoje znajomości, nie pytaj.
Aha. No i zobacz pan, czy odpala. Ja idę po rzeczy jeszcze.
Dobra, sprawdzę.
No i co, działa?
Nie. Wygląda mi to na uszczelkę pod głowicą.
Dobra, dzwoń pan po jakiegoś mechanika, żeby to podjechał.
Dobra, to ja zaraz załatwię. Dobra, zaraz będzie.
Pochmurno dzisiaj trochę.
No.
Długo mu to zajmie?
Nie wiem, no mówił, że jest gdzieś za rogiem już.
Mhm.
Jakoś go kurwa nie widzę.
Słyszę policję. Panie, co pan robisz?
A!
Dobra, już nie ma policji. Już nie ma. O, przyjechał.
Dobra.
Dobry.
Dobry!
Dobry, proszę pani.
Mamy taksówkę tutaj taką. Pan zobaczy. Ona nie rusza w ogóle.
Dobra, dobra, już podjeżdżam.
Trevor, to ty?
No to ja.
O Jezus Maria, dawno cię nie widziałem.
No kurwa, no ja długo.
Wy się znacie?
To długo cię nie widziałem, no.
No i to bardzo dobrze, człowieku.
Z dekady co najmniej.
Mogę wsiąść do środka? Bo nie mam...
Wsiadaj, wsiadaj. Pojedziemy.
Ty, Zbychu, masz czym pojechać? Dasz radę?
Tak.
Za co transport?
Oj tam, wypierdoli się najwyżej.
Dobra, jedź pan.
Jedziemy.
<laughs> No.
A.
Dobra, ogarnij sobie jakoś transport.
A.
Ty jedź. Jak pan ma na imię?
Trevor jestem.
Trevor. Dobra, jedź.
Kurwa, stąd wyjechać to ja pierdolę.
Masz pan ten... No, salon mechanika, o kurde.
Kurwa, jebany śmieć.
Masz pan
Jak jeździsz?
Masz pan salon mechanika, tak?
Kurwa. No mam.
A jaki dobry?
No panie, kurwa, lepszego w okolicy to nie znajdziesz.
No i no mi się podoba.
Błokiem! No kurwa, nie da się, złom jebany.
No nie no. Tą taksówką, wie pan, jak ta taksówka lata. Dosłownie lata.
A chuj z nią, naprawi się.
<laughs> No, teraz już nie lata, bo jest cała rozjebana w sumie, ale...
Kurwa, jak ty sam jeździsz? Debilu jebany!
Co?
No kurka rurka, a pan to kiedyś próbował zielska, co kiedyś w Weed Store tutaj sprzedawali?
Tutaj?
No tutaj, no kurda, tam było. No co jest kurwa?
No nie próbowałem, wie pan co? Nie wiem, czy tam nawet był jakiś wid.
No kurka rurka, no teraz to zamknięty, no ale to taki dobry towar był, że to... Kurwa, czekaj, źle pojechaliśmy. Czekaj, musimy zawrócić.
Co, pan nie wiesz, gdzie masz ten?
Nie, Rzym się zgubił. Tak dobrze się z panem gadasz się aż zagapiłem normalnie.
To dobrze chyba.
No to jak najlepiej, bo dobre kontakty z klientami trzeba mieć.
No dokładnie. Zwiedził pan kiedyś ten komisariat tu?
No. Panie, nigdy w życiu.
No i doskonale.
Może kilka razy, ale to prawie.
A w Sandy...
Ziomeczki mnie odbili.
W Sandy pan był? Albo w Paleto?
O, Sandy to moje... No No kurde, no Sandy Shore to ja stamtąd pochodzę, no. Tam miałem swój domek, cały swój dobytek.
No co pan nie masz teraz?
No teraz to wszystko w poszło, bo ten urząd skarbowy się, kurwa, do mnie uwziął.
Gdzie pan masz to? A tutaj.
Tutaj one uboczu.
Ło, pan.
Dobry.
Kurwa, panie, to trzeba wyklepać. Co to za kurwa? Policja. A co ty kurwa na mojej postaci robisz? Wypierdalaj mi stąd! Rawa cię! Tryb natychmiast, kurwa! Śmieciu pierdolony! Wypierdalaj mi stąd!
No pan wie, że...
Czepił się jebany żłom. Pa, teraz to takie gówno, nie samochody.
O.
Jerry! Weź tam kurwa to otwórz, bo nie da. Co tam się jebaną, wyjebać ci kopa kurwa w łeb!
Czy pan jest tu mechanikiem?
Ja.
Daj mi stąd!
Można szybko olej wymienić?
Kurwa natychmiast całym! Jebany kurwa.
Tak macie...
Weź go Jerry, wynieś stąd kurwa.
Oś, oś, oś.
Macie takich... Często?
Kurwa, ścigają mnie ostatnio.
To dasz pan radę coś z tym wykombinować?
Panie, ja nie dam rady. Przecież panie, ja to wyklepię i będzie fungal mi.
No to dobrze.
Rzucone do śmietnika.
Nie da się.
A ten radiowóz?
A tamten, a tamtego to jebać mogłeś go, kurwa, spalić czy coś.
Dobra panie, w ile to zrobisz?
Panie, daj mi pan 2 dni i ja to panu wyklepię.
Co ty tu robisz?
Jechałem taksówką.
Kurwa, a cię nawet nie zauważył.
<laughs> Jak taksówką? <laughs> Jak taksówką? Aha, zamówiłeś taksówkę.
No tak.
A. Ej, a właśnie. Zbychu.
Uuu.
Zbychu, chodź.
A, to do mnie mówić, zapomniałem, jak mam na imię, co tam?
Masz jakieś miejsce, gdzie możemy przechować tą taksówę, w sensie, wiesz, gdzie możemy w ogóle planować to wszystko, bo tak u mnie w domu to nie za bardzo chyba, nie?
Wiesz co? Ja się zapytam Trevora, tego co tam dupę tak wypina, to może coś tego ma.
Dobra, to się go spyta, ja coś nie wiem.
Frankiem jakieś tak robimy intereski takie fajne i przydałaby się dziup, no i ten dziupla by nam się jakaś taka na przechowanie samochodzików.
Nie, nie.
Miałbyś coś?
Panie, pytasz i no, możecie tu przechowywać, abyście mi tylko nie zajmowali podnośnika. I to tyle.
Ale to tutaj? Tutaj?
No tu możecie na pewno, gdzie wam się podoba. Możemy to
Aha, no.
Pan ma całą proces.
tutaj, o. Do tego kurwa oksa możecie, bo tego nie używam, nie ogarniam tego.
A masz pan jakiś samochód na pożyczenie?
Tak teoretycznie, jak mi tego nie rozpierdolicie, to tutaj maskę ma otwartą, no to spoko mogę wam pożyczyć.
Dobra, to bierzemy ten. Siemano.
<laughs> Siemano.
Siema.
Co tam?
Co tam? No, ja się zapytałem pierwszy.
Co? A, jestem szybszy i co?
Nie no, przyjeżdżam, bo w sumie wy tam siedzicie u tych balasów tak często. Patrzycie na nich, tak?
No, patrzymy, patrzymy.
Nie wiem, balasy to ja mam dwa po pierwsze. Przy okazji też cygaretka.
<laughs> Ballasek, nie no, nie chcę.
Trudno.
Znacie OG Ballasów?
No.
To jest PJ?
Tak, tak, bliżej.
No.
Taki śmieć.
Tam water to ja na kanapce mam, nie znam typa.
Wiecie, <laughs> gdzie on ma dom? Znaczy na Grove Street, ale który?
Tak, wiem, który.
A pokażesz?
Już kilka razy go widziałem, jak wchodził. Tak, spoko.
Dobra, to jedziemy
No i dobra, tu
To
samochodem.
jakiś typ chuj się kręci, tych.
dawaj na rowerek. Rowerkiem się przejedziemy.
Rowerek?
Zapraszam bardzo, chłopaki.
O, są trzy. Idealnie.
Co?
Mielibyście papieroska może?
Papieroska? A zależy, kto pyta. Nie no, mordziaty, masz tu papieroska, człowiek.
Dobra, to prowadź.
Dobra, to jedź za mną.
They see me rolling.
Wejdźmy, chodź.
Tutaj?
No bo z tego co wiem, to właściciele tego domu to pojechali na jakieś wakacje, to możemy wejść na dach. I z dachu zarejestrować.
No, wy tu siedzicie na tych dzielnicach 24/7, no.
No tam. O, widać.
Nie wiem, ja tu klepię tylko frajerów na tej dzielnicy.
Który tego dom?
Widzisz tam ten szary dom przede mną? Na którego się patrzę?
Ten taki z tym długim tym.
Tamten?
Garażem.
Garażem długim, no. No to właśnie to tamten tam.
To jest jego dom.
No, z tego co zauważyłem, często się w nim szlaja, co chwilę do niego wchodzi to. Też może bardziej zobaczyć od tyłu ten dom?
To OG. No, a samochód jakiś ma?
Ma, ale nie pamiętam dokładnie jak wygląda. O, i tutaj.
Tutaj jest tył.
Szare.
To jest... Aha, to jest ten. Garaż. A nie ma...
To uważaj, bo trochę się tutaj szlaja tych balasów.
Nie zauważą nas tu raczej, jak będziemy kucać. Dobra. To... Powiedz mi, co on tam ma w środku?
No nie wiem, nigdy w nim nie byłem, ale obstałem, że gotowa jakieś narkotyki.
A dużo tego gotowe? Znaczy no OG, no to ma dużo chyba hajsu, nie?
Pewnie wszystko jest właśnie u niego.
Pewnie ma trochę tej gotówy.
Czy siano to on pewnie ma.
Dobra, a ktoś, nie wiem, kogoś ma z rodziny, kto tam jest na przykład, czy nie? Nie ma żadnej rodziny?
Skąd mamy to wiedzieć?
Nie wiem, nigdy chyba nie widziałem.
Ej, kucnij, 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 kucnij.
Chociaż nie, był chyba jakiś tutaj jego brat, coś kojarzę, ale nie pamiętam, nagle ślad po nim ucichnął, więc nie wiem.
Dobra. A ile ma wejść? Tu jest jedno, widzę. Tylko dwa?
Jedno od tyłu jest jedno i od przodu jest jedno.
Czyli trzy.
Trzy wejścia. No i garaż, ale w garażu nie ma żadnego auta teraz.
No tu jest jedno, dobra. Chyba najlepiej tym, bo ja ogólnie tu dzisiaj będę wbijał do niego, nie? Chyba go zabiję, jeżeli będzie. Jak go spotkam, to nie żyje.
Tak? A co
No.
No i dobra, a co się stało?
ci zrobił?
No nic mi nie zrobił, chcę zarobić, no.
Mogę mu najebać?
A.
Ja nawet nie mam na ogrzewanie domu. Znalazłem typa, zajebiście jeździ. Jest taksówkarzem i po prostu, no, chcę zarobić. Dobra, Zbyczek gotowy.
Jak najbardziej.
Wyłącz tylko światło, to nie? Dobra. Pamiętasz plan. Czekaj tutaj, chyba że zaczną strzelać, to wtedy podjedź tam od głównej strony.
Worek na głowie miał, to jak uciekł deskę? Nie wiem, nie da się z tobą. Weź ty w ogóle debil jebany.
Wiesz co, ogarnij się, bo już zaczynasz mnie irytować.
Dobra, weź, skończ.
Dobra, weź sam.
Skończ z gadaniem, debil jebany.
Dogadaj się z
Ej!
Już jest Spidermanem i myślę.
Ja przysięgam, tego mojego brata to kiedyś zabiję.
Rączki do góry. Słyszysz mnie? Nie wyciągasz nic.
Kim jesteś?
Masz lufę przy głowie. Chodź, wyjdź z tych okien, chodź. Chodź. Nic nie robisz. Kim był ten gościu?
OG.
PJ?
Tak, mój brat.
Idź do przodu tam. Tam. Do tamtego pokoju. Idź. A jest kasiora.
Ej, koleżko.
No to chuj. Uważaj! Dobra! Dobra, dawaj, dawaj. Masz coś szybkostrzelnego do strzelania?
Tak, w soku.
O, nie. Wilku mama.
O, trzy strzelają.
Jedź! Trzech jest. Masz jakąś trasę ucieczki? Czy co?
Coś powinien mieć.
Jedź, jedź. Jest więcej amunicji oprócz tego?
Powinieneś mieć pod fotelem.
Jadą, jadą, jadą. Nie zatrzymuj się. Kurwa, tędy. Ile? Opony. O!
O!
O! Wybuchli!
Jesteś cały?
Nie! Jedź do jakiegoś zaułku czy coś.
To dobrze, bo ja w siatce. Dobra.
Dwójka jedzie, dwójka. Policja. O, pat, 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 dobra. Jeszcze jest amunicja, czy tyle?
Tyle już.
Ja pierdzielę. Nie, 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 nie wierzę. Nie, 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 nie. Nie na lotnisko. Policja nas zacznie gonić.
Nie wjeżdżam na lotnisko spokojnie. Chciałem ich zmylić.
Możesz wjechać tu na ten. Na parking możesz wjechać. Jedź, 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 policja za nami jest.
Jadę.
Na samą górę. Kurwa, jakiś zjazd jest stąd? Dawaj, dawaj, dawaj. Amunicja mi się kończy. No. Ło!
O cię dup... O, policjant!
Nie... Jedź! Ło! Wybuch, wybuch, wybuch! Jedź, jedź, do jakiejś alejki, nie wiem. Spierdzielaj stąd.
No tu stoi ten samochód jeszcze.